Hejka, kochani! Tutaj Polly! Właśnie skończyłyśmy nasze projekty na targi nauki.
Woohoo! A teraz możemy wybrać się w pewne wspaniałe miejsce.
A do tego magiczne! Dziś zamierzamy zaliczyć kolejne atrakcje w parku rozrywki. Mini moc! Mini podróż!
Mini podróż!
O!
Wow! Co tu się dzieje?
To chyba konkurs na najlepsze lody.
Patrzcie, jakie niesamowite smaki! Lody z watą cukrową, z żelkowymi dżdżownicami?
Czekoladowa niespodzianka?
A tu miętowo-wiśniowe! Tych muszę natychmiast spróbować. Mmm!
No i jak one smakują?
<laughs> Pysznie! Idealnie dobrane proporcje mięty i wiśni.
<laughs> Twój język też jest miętowo-wiśniowy. Te lody muszą być magiczne.
Poproszę czekoladową niespodziankę.
O! <laughs> Cześć, księżniczko Rain! Jak miło cię widzieć! Chętnie skosztuję twoich lodów.
Przykro mi, dziewczyny, ale niestety brakuje mi pewnego składnika niezbędnego do lodów z tęczową posypką. Nie chcę zostawiać stoiska, bo mogę zostać zdyskwalifikowana z konkursu.
Nie martw się, przyniesiemy ci ten składnik.
Dziękuję, ale niełatwo go znaleźć. Moja magiczna posypka jest ukryta za trzecią tęczą po prawej, jak miniecie piątego jednorożca po lewej.
Jasne, trzecia tęcza robi się.
No to ruszamy!
Znalezienie tęczy to będzie łatwiej. No tak, poszukajmy tej posypki. Huh?
O! A. To musi być to!
Trzecia tęcza po prawej. Bułka z masłem.
W samą porę! Wielkie dzięki! Wkrótce ogłoszę zwycięzcę.
Niam! Są super błyszczące!
Błyszczące!
Nie mają sobie równych.
Czy to pora na selfie?
Jasne! Najlepszy sposób na zakończenie tego odcinka paszportu do przygód.
Pa!
Pa!
To od Aliany! Konkurs piosenki dzisiaj wieczorem w parku rozrywki. O Rajusiu, to fantastyczna sprawa!
No właśnie, niesamowite, że dochodzą do nas es em esy z kosmosu.
Myślicie, że możemy wziąć w tym udział?
Czy możesz nas zapisać? Hmm, może babcia już to zrobiła. <laughs> Jesteście zapisane, uśmieszek. Tak! Świetnie się składa, bo w lecie brałyśmy lekcję śpiewu. Wystąpimy z tą nową piosenką, którą ćwiczyłyśmy.
A!
Super okazja, żeby pograć na perkusji.
A ja zagram na gitarze elektrycznej.
A więc w drogę! Wystąpimy w parku rozrywki z naszą nową piosenką. Mini moc! Mini podróż!
Dziewczyny, tak się cieszę, że was widzę. Ale mamy pewien kłopot, bo zepsuły się reflektory, a bez oświetlenia nie będzie konkursu.
Hej! Czy pamiętacie tę grządkę z kulami disco w krainie lamy?
Mm.
No wiecie, to taka zwykła grządka jak z warzywami, ale na tej są kule disco.
A, tak! Spokojnie, mamy rozwiązanie. Jesteście gotowe?
Witajcie, kochane! Macie ochotę się zająć disco błysko ogrodnictwem?
W pewnym sensie. <laughs> Nie masz nic przeciwko temu, żebyśmy zerwały kilka kul disco?
Konkurs piosenki w parku rozrywki zostanie odwołany, jeśli na scenie nie będzie oświetlenia.
<gasps> Odwołają występy? Nie ma mowy! My, lamy, zawsze wspieramy sztukę. Weźcie tyle błyszczących kul, ile chcecie.
<laughs> Bardzo dziękujemy, Dan. Sytuacja uratowana.
A tu mam jeszcze dla was taki mały prezent.
<gasps> Jakie śliczne! Dziękujemy. <laughs>
Świetny pomysł! Oświetlimy nimi scenę!
Gotowe na efekty specjalne?
Tak! Dałyśmy czadu, dziewczyny.
O!
Hejka, kochani! Tutaj Polly. Witam was ponownie na moim vlogu. W końcu rozgryzłyśmy, jak dostać się do mapy przygód. <laughs> A więc zgadnijcie, co będziemy dziś robić!
Odwiedzimy kolejne miejsce na mapie.
Mini moc!
Zaraz, a dokąd się wybieramy?
Do tego kartonu z sokiem?
Hmm. Mini podróż! Wow, to tropikalny las deszczowy. Ale super! Chodźmy pozwiedzać.
Zobaczcie, są akurat trzy skutery. Biorę różowy.
<laughs> Ale super! Ekstra! Widzicie, co tam jest?
Taki sam soczek jak na mapie.
To wygląda jak tropikalny klub, urządzony w chacie Tiki.
I ze świetną muzyką. Słyszycie tę melodię?
To cudowna miejscówka, żeby pobawić się i zrelaksować.
Ale jak mamy pokonać tę rzekę, żeby się tam dostać? Woda jest zbyt głęboka, żeby przejść pieszo lub przejechać na skuterach.
Przejdźmy się wzdłuż brzegu i poszukajmy płytszego miejsca.
Spójrzcie, jakie piękne kamienie. Może oznaczają miejsce, w którym da się przejść. Hmm.
Wiecie? Te dźwięki coś mi przypominają.
O, po prostu wspaniałe! Muszę to koniecznie nagrać.
Słyszycie? To brzmi zupełnie tak, jak melodia, którą było słychać z tamtej chaty Tiki.
A to ciekawe. Spróbujmy równocześnie zagrać tę melodię na kamieniach.
Co to takiego?
Wygląda na to, że dzięki muzyce przywołałyśmy superstylowe auto do przejechania przez rzekę.
Tu jest niesamowicie! <clears throat> O. <laughs> Masz dobre wyczucie rytmu. O, no oczywiście, babcia tu była. <laughs> Muzyka, magiczne kamienie i moje najlepsze przyjaciółki. A za tydzień znów użyjemy paszportu do przygód. Hejka, kochani! Tej nocy miałam naprawdę niesamowity sen. Jeździłam na deskorolce po tęczowych pierścieniach Saturna. Uuu, super, że jesteście! Dzisiaj wyruszamy w kosmos, żeby pojeździć po pierścieniach Saturna. Prawda, że inna grawitacja może sprawić kłopot, ale coś wymyślimy. Będzie naprawdę super! Minimo! Spójrz na te pierścienie, Shani. To będzie mini podróż.
Polly?
O, ups! Zaraz sprawdzimy, co z tą grawitacją.
Polly!
Ha? Moment, gdzie jest Lila? O nie, czy ja...
Ciut za mocno się nakręciłaś?
E, e, <laughs> racja, naprawmy to.
Mini podróż do domu!
Podróż do domu! E, bardzo cię przepraszam, Lila. Zacznijmy od początku. Mini podróż!
Mini podróż!
Okej, jesteśmy w komplecie. No to jedziemy!
Zaczekaj, jest taki tyci problem. Sprzęt?
O nie! Nie zauważyłam, że nie byłyście gotowe. Wybaczcie. Wiecie co? W krainie jednorożców widziałam wrotki. Może uda się je pożyczyć.
Tak! Tak!
Więc widziałam je przy tęczowej huśtawce. <laughs>
O!
um, hmm. Bardzo mi przykro, że nic nie znalazłyśmy.
Nie ma sprawy. Na pewno uda się innym razem.
O!
Cześć, dziewczyny! Jakie macie plany?
Chciałyśmy trochę sobie pojeździć, ale chyba zapomniałyśmy sprzętu.
Wiecie, świetnie się składa, że was spotkałam, bo mam ze sobą te wrotki.
Bardzo ci dziękujemy, księżniczko Rain.
A, to może teraz twój sen się ziści, Polly.
A więc ruszajmy!
Czasem tak nas ponoszą emocje, że nie mamy czasu na plan. Na szczęście przyjaciele zawsze podadzą pomocną dłoń. Albo nawet parę wrotek. <laughs> Okej, to teraz pora na kosmiczną jazdę bez trzymanki. Do zobaczenia za tydzień, pa! Hejka, kochani! Tutaj Polly. Witam was na moim vlogu. Odkąd odkryłyśmy tę mapę, bez przerwy o niej myślę. Tak bardzo chcę zobaczyć te wszystkie miejsca. Macie ochotę do mnie dołączyć? Tak! <laughs> O, chwilka. Muszę włączyć kamerę. Nagramy ten moment na vloga. No to w drogę! Czas na mini-moc! Okej. Okay. W jaki sposób mamy dotrzeć do tych miejsc?
W notce od babci było coś o skuterach.
Hmm.
Chyba musimy wskoczyć do mapy. Może jest jakieś zaklęcie, które trzeba wypowiedzieć. Hej, a to co?
To wygląda jak paszport!
To właśnie miała na myśli babcia, pisząc o paszporcie do przygód. Dzięki niemu będziemy mogły podróżować. Ale jak się go używa?
Hmm. Skoro zmniejszamy się wypowiadając słowa mini-moc i trzymając medalion, to spróbujmy powiedzieć mini-podróż jednocześnie trzymając paszport.
Hmm, świetny pomysł, Polly! Mini podróż! Hmm.
Hmm.
Hmm. To może powiedzmy mini podróż, jednocześnie trzymając paszport i wskazując miejsce na mapie.
A, warto spróbować. Chcemy zacząć od lamy?
Mini-podróż! <laughs> A, udało się! Jesteśmy w mapie!
To chyba festiwal muzyczny.
Wasze imiona?
Um, Polly, Lila i Shani.
O, wasza kolej! Szybko, jesteście strasznie spóźnione!
Spóźnione na co? Dopiero przyszłyśmy.
Jesteście na liście Lama Rama Talent, macie coś zatańczyć.
O, co?
Co? Dlaczego jesteśmy na liście?
To babcia musiała nas zapisać.
Mamy tutaj takie powiedzonko. Przedstawienie musi trwać. Proszę za mną.
Chyba nie jestem gotowa na występ przed takim tłumem.
I nie miałyśmy ani jednej próby.
Spokojnie, dziewczyny, możemy improwizować. Jest jedna piosenka, którą znamy na pamięć.
<laughs> <laughs>
To była świetna zabawa! Jak teraz wrócimy do domu?
Myślę, że Shani ma jakiś pomysł.
Mini podróż do domu!
<laughs> Spójrzcie na tę odlotową kulę disco, którą dostałam od lamy. Okej, za tydzień znowu użyjemy paszportu do przygód. Na mapie jest tyle miejsc, które chcemy odwiedzić. Do zobaczenia w następnym odcinku naszego vloga. Pa! Hejka, kochani! Tutaj Polly, Shani i Lila. Ponownie witamy was na vlogu. Jak widzicie, jesteśmy gotowe na Halloween.
Mmm, kostiumy, cukierki. Będzie strasznie!
Zwykle chodzimy zbierać słodycze z Nicolasem, ale z jakiegoś powodu w tym roku nie może iść z nami.
Dlatego wpadłyśmy na nowy pomysł.
Czas na halloweenową mini podróż pełną przygód! Mini moc!
Więc dokąd się wybieramy?
Do parku rozrywki.
Woohoo! Tak!
Mini podróż!
Ech, w tym opustoszałym parku zdecydowanie jest przerażająco.
Ale to naprawdę super, że mamy go tylko dla siebie.
Właśnie! I wiecie, co to oznacza? Zero kolejek! Ruszajmy!
<gasps> Widziałyście to? Założę się, że to był duch.
Hmm. To ta atmosfera działa na twoją wyobraźnię. Chodźmy teraz na karuzelę.
Hej! Czy widziałyście tę dziwną dynię?
Może jednak nie jesteśmy tu całkiem same.
Myślisz? To niemożliwe. Nie ma tu nikogo oprócz nas.
Co to było?
Shani, miałaś rację. Ten park musi być nawiedzony.
A, to robi się dla mnie zbyt straszne.
Nikolas?
Nikolas?
Mam was! Ha! Pamiętasz, Polly, jak nastraszyłaś mnie rok temu?
Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw! W tym roku nadszedł czas na rewanż.
<laughs> Przestraszyłeś nas. To było niezłe.
Muszę ci podziękować. Wpadłem na ten pomysł, oglądając twój vlog.
Ale Nicolas, jak się tu dostałeś?
No wiesz, twoja babcia trochę mi pomogła.
<laughs> No jasne.
Dzięki niej mogłem znaleźć się tu przed wami i przygotować niespodzianki.
Okej, to było naprawdę ekstra, ale wystarczy już żartów, bo teraz czas na przejażdżkę!
To było najlepsze Halloween w moim życiu!
Aha!
Racja!
Wesołego Halloween, kochani!
Wesołego Halloween, kochani!
Zapraszam na mój kanał za tydzień, na nowy odcinek Paszportu do Przygód! Pa!
Pa!